Cześć, z tej strony Bartek gr siedem i dzisiaj będziemy nagrywać recenzję Nerf Mediator. I właśnie zmieniłem nazwę, ponieważ yy, dlatego miałem sześć, bo miałem sześć lat, a teraz już mam siedem, dlatego jest siódemka. No ale przejdźmy do naszego Nerf Mediator. Jest to Nerf Modulus. Możemy dodawać oczywiście dodatki. Mam kolbę od Stockade'a, tłumik od Nerf Ion Fire. Ok. I mam również uchwyt na strzałki od Nerf Ion Fire. Mamy na tej wyrzutni dwie szyny taktyczne. Jedna, jak widzicie tutaj z boku, o, a druga na górze. Ja z boku mogę dodać strzałki. Miejsce na strzałki. A na górze dodam kamerę. Ok. Otrzymujemy również magazynek typu Clip System na sześć strzałek. Niestety w zestawie nie otrzymujemy żadnych dodatków, ale do tej wyrzutni dokupujemy je. So, to są takie specjalne dodatki y, y, do tej wyrzutni. Y, możemy je dokupić. Y, sama wyrzutnia kosztuje, myślę, że sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych i cena dodatków jest, myślę, że bardzo podobna, więc naprawdę fajnie. Mamy również, żeby przeładować wyrzutnię, mamy, widzicie, tutaj taki uchwyt, o, taki szary, bierzemy go do tyłu, a żeby wyciągnąć magazynek, klikamy ten guzik pomarańczowy i wyjmiemy magazynek. Pasują to wszystkie magazynki, dwunastostrzałkowy, osiemnastostrzałkowy, no ale dwudziesty piąty, ten bębenkowy magazynek na dwadzieścia pięć strzałek, jeśli go tu włożymy, może się trosz, trochę zacinać ta wyrzutnia, ale też czasami da, na pewno wystrzelią. Ja tutaj teraz, że, dobra, do tyłu, jak już mówiłem, żeby przeładować do przodu, można wystrzelić. Ok. O, wystrzelę, ok. Dobra, i teraz dodam strzałki. O. No i możemy już przejść do strzelania. W tej wyrzutni mamy dwa tryby strzelania. Pierwszy tryb to y, pojedynczy strzał, a drugi tryb ciągłego ognia. Zacznijmy od pojedynczego strzału. Ja mam tutaj tarczę. Ja się trochę oddalę. Ok. Tutaj dodam. O, ja się trochę oddalę i zobaczmy, czy trafię. Trafiony pierwszy strzał. Myślę, że oddamy dwa strzały pojedyncze i cztery strzały z trybu ciągłego ognia.
Oj, o, chyba do końca nie udało się. No dobra, teraz zróbmy tryb ciągłego ognia. Pozostały jeszcze cztery strzałki. Tryb ciągłego ognia może być trochę niecelny, ale to zobaczymy. Najpierw pojedynczy strzał i tryb ciągłego ognia. O, to już koniec? Tak, to już koniec. Widzieliście, tylko dwa strzały się udało. Ale jak już mówiłem, tryb ciągłego ognia to nie jest zbyt jakiś za celny bardzo. Więc yy, również mamy uchwyt na smycz lub pasek tutaj przy yy, rączce do trzymania. Spust również bardzo lekko chodzi, naprawdę bardzo łatwo go kliknąć. Yy, sam nerf jest taki trochę głośny, no nie jest jakiś on bardzo cichy, ale jest trochę głośny. Zasięg tej wyrzutni to myślę, że od szesnastu do osiemnastu metrów, więc nie jest to jakiś najgo- najgorszy zasięg, ale też nie jest on najlepszy. Od dwudziestu metrów to jest naprawdę dobrze, ale to też nie jest najgorszy. Również przeładowanie również lekko, tylko że czasami yy, możemy nie dociągnąć i wtedy nie wystrzelimy, ale trzeba do, dociągnąć do końca tego paska i wtedy wystrzelimy. No dobra. No więc myślę, że to już koniec na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się ta wyrzutnia. No więc to koniec właśnie na dziś. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i cześć!